Kłodno 00, zgłoś do Grodziska 998. U mnie pokazało błąd, jak u ciebie?
Tak, prawidłowo, Kłodno 79.
Kłodno 00, zgłoś do Grodziska 998. U mnie pokazało błąd, jak u ciebie?
8, tu Lesno 00.
Na odbiorze zachód. Zadzwoń do mnie, jak możesz. Na odbiorze. To trzeszczysz strasznie, może z samochodu. Nic cię nie rozumiem. No teraz lepiej, słucham cię. Rozumiem, że... No odbiorze. To trzeszczysz strasznie, może z samochodu. Nic cię nie rozumiem. No teraz lepiej, słucham cię.
13 sytuację mogę przyjąć za opanowaną? 13 sytuacja. Chwilę. Zgłaszam się dla 13. Gotowie w drodze. Jest zadysponowane. Czy policja, przepraszam. Zgłaszam się. Jest gotowie w drodze. Zgłaszam się dla 13. Chwilę. 13 sytuację mogę przyjąć za opanowaną. 13 sytuację mogę przyjąć za opanowaną. Mogę przyjąć za opanowaną? Chwilę. Zgłaszam się dla 13. Gotowie w drodze. Jest zadysponowane. Czy policja, przepraszam. Zgłaszam się. Zmiana. Zmiana. Zmiana.
Grodzisk 998, tu 441 21 25, zgłaszam wyjazd, Grodzisk, przepraszam.